Osób, czyli taka typowo wiejska parafia. I pracuję, bo nas było trzech braci, jeden bliźniak, drugi młodszy. Wszyscy trzej jesteśmy mundurowi, wszyscy mamy taki sam mundur. Mój brat bliźniak jest moim proboszczem. Dzięki temu od wielu lat jesteśmy w Krośnicach. No i dzięki temu, że jest nas dwóch, to mogę więcej czasu poświęcić na poezję. Że choćby teraz na przykład na kilka dni wyjechałem. Bo tak jakby człowiek był sam, to już byłby problem. Wyskoczyć na 2-3 dni, no bo wtedy trzeba zawalić jakieś tam obowiązki duszpasterskie. I słuchajcie, kiedyś miałem taką przygodę. Dzwoni telefon, podnoszę słuchawkę. Chłopak się przedstawia, jestem studentem Uniwersytetu Łódzkiego. Mówi, proszę księdza, gdzie można kupić księdza książkę? Akurat ja mam nowsze wydanie tej książki. Mianowicie książka nazywała się Miłośnie. Tomiki, które się najszybciej sprzedały. Najpierw były 4 tomiki. To tylko wiatr, Zadrapany sercem, Errata do miłości i Szczęście, które boli. Te tomiki się najszybciej rozeszły. Potem ludzie pytali, czy one jeszcze będą. Ja mówię, że już nie będzie, bo się rozeszły. No i tak mnie ludzie męczyli, że myślę, no to muszę jeszcze raz to wydrukować. Mówię, zamiast 4 książek to wydrukuję jedną. Wydrukowałem książkę Miłośnie. 2 wydania były, też się rozeszły. I znowu ludzie mnie męczyli, czy to jeszcze będzie. Więc wydałem, tu jest jakby 5 książek, bo są jeszcze wiersze z szuflady. <clears throat> No i tego chłopaka ta książka interesowała. Mówi, że był w bibliotece Uniwersytetu Łódzkiego i była tam księdza książka Miłośnie. Mówi, obleciałem wszystkie księgarnie w Łodzi. Pytam o księdza wiersze, mówią, że nie ma takiego poety. Bo jego książek nie ma w księgarniach, nie ma takiego poety. Mówi, jest, bo książkę widziałem. No i chłopak, słuchajcie, podziwiałem go za wytrwałość. Obleciał wszystkie księgarnie możliwe. Nigdzie nie ma mojej książki, więc wrócił do biblioteki uniwersyteckiej i jeszcze raz wygrzebał tę książkę. Tam jest adres wydawnictwa, zadzwonił do Krakowa. No i mój kolega, który tam w tej drukarni był, podał mu namiary. No i ten dzwoni na ten mój telefon, gdzie księdza książkę można dostać. Ja mówię, wiesz, tak naprawdę to tylko u mnie, bo większość tych książek to drukuję za własne pieniądze. Taka dzisiaj sytuacja poetów, że ja kiedyś zaproponowałem jednemu wydawnictwu, to mówią, że jedyny poeta, który się opłaci drukować, to Twardowski. I z wydawnictwa mi odpisali, że mam złe nazwisko, że gdybym się nazywał ksiądz Twardowski, to by mnie wydrukowali, ale że ksiądz Buryła to nie, bo to by leżało, nie?